Dziś obudziłem się przed budzikiem. Bez tej ciężkiej głowy. Bez walki z kołdrą. Bez znanego dobrze przeciągania chwili wstawania do granic możliwości. Po prostu otworzyłem oczy i byłem gotowy. Nie na wszystko. Nie z entuzjazmem jak z reklamy. Ale z taką spokojną gotowością, okej, zaczynamy. I zdałem sobie sprawę, że to się nie zdarzało ostatnio często. Bo przez wiele poranków toczyłem wewnętrzną bitwę. Między tym, że muszę, a tym, że nie mam siły. Między tym, co trzeba, a tym, co czuję. A dziś nie było tego napięcia. Znasz to uczucie? Kiedy przez długi czas każdy poranek to było pokonywanie samego siebie. Bo ciało niby spało, ale dusza była wyczerpana. Bo wszystko wydawało się takie samo, dzień w dzień. Bo nie było powodu, dla którego chciałoby się wstać, poza tym, że tak trzeba. Aż nagle coś się zmienia. Nie wiadomo kiedy. Nie wiadomo jak. Ale wstajesz i nie czujesz ciężaru. Czujesz przestrzeń. Ciszę, która nie boli. Chwilę, która daje oddech. I to jest znak, że coś w tobie się goi. Że twoje wnętrze, powoli i po cichu, odzyskuje rytm. To nie znaczy, że wszystko już dobrze. To nie znaczy, że nie będzie gorszych dni. Ale ten jeden poranek, ten jeden moment, gdy nie musisz się zmuszać, to jak mrugnięcie nadziei. To sygnał, że znowu jest po CEO. Niekoniecznie wielkie cele. Nie musisz mieć planu na podbój świata. Może po prostu chcesz dziś zrobić sobie pyszną herbatę. Pójść na spacer. Posłuchać ulubionej piosenki. Albo po prostu siedzieć w ciszy i wiedzieć, że nie musisz niczego udowadniać. Tylko być. Pamiętam taki dzień, gdy pierwszy raz od miesięcy zrobiłem śniadanie z przyjemnością. Nie na szybko. Nie z obowiązku. Po prostu z uważnością.
I to nie był wielki sukces. To była zwyczajność, która nagle zaczęła smakować. I zrozumiałem, że to właśnie takie chwile pokazują, że wracam. Nie przez nagłe zrywy, ale przez spokojne poranki, które nie są walką. Więc jeśli dziś wstałeś bez tego oporu w środku, zatrzymaj się na chwilę i to zauważ. Nie ignoruj. Nie spiesz się od razu do listy zadań. Usiądź. Weź oddech. I powiedz sobie, to ma znaczenie. Bo ma. Bo może właśnie dziś twoje ciało i dusza znów poczuły, że warto otworzyć oczy. I to jest piękny początek.